Hej, jest środa, siedemnastego lipca i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I dzisiaj w Sporcle, oprócz standardowych quizów, będziemy sobie klikać znowu na um, obrazki, um, które, będzie, które będą z jakiegoś filmu, albo będą przedstawiały inną postać niż tę główną, albo może w tym wypadku tę samą postać, ale która będzie młodsza. Wytłumaczę zresztą, jak będziemy bliżej quizu. Zapraszam też do słuchania podcastu. Najnowszy odcinek jest o serialu Bridgertonowie. Rozmawiałem o nim Martyna i Adrianna o wszystkich trzech sezonach, które wyszły. Spin-off jeszcze nie, ale może gdzieś tam kiedyś wrócimy do tego tematu. W ogóle te wakacyjne odcinki podcastu będą trochę luźniejsze. Nie zawsze wszystko będzie o filmach. Jest też, myślę, myślimy o The Bear, myślimy jeszcze o, o różnych innych rzeczach, ale no, w wakacje tak po prostu będzie pasowało ze względu na wyjazdy i tak dalej, i tak dalej. Ale do dzieła. Cinematrix. Mamy sześć podpowiedzi, trzy w kolumnach, trzy w rzędach i na ich styku wpisujemy tytuł filmu, który pasuje do obu podpowiedzi. Rotten on Rotten Tomatoes, data premiery między dwa tysiące piętnastym a dwa tysiące dwudziestym czwartym i żadnych nominacji do Oscara. Aktorka to Glenn Close, aktorka to Amy Adams i reżyser to Ron Howard. I jestem bardzo ciekaw, czy twórca tego quizu nie wybrał, nie wybrał go właśnie pod film Hillbilly Elegy, czyli Elegia dla wieśnioków, ze względu na to, że J D Vance został wybrany przez Donalda Trumpa jako jego kandydat na, na, na wiceprezydenta, a ten film jest oparty na jego biografii, która nazywa się właśnie tak samo i no teraz jest ważną postacią, a, a cały film nie został jakoś ciepło przyjęty, ale wiem, że był nominowany do Oscarów, tylko teraz um, zastanawiam się, gdzie go um, najlepiej przypasować. Ron Howard, no, no robił kiep-, kiepskie filmy, ale ten chyba był ale ten chyba był taki, powiedziałbym, najsłabszy. Dobrze, Hillbilly Elegy. Ok, dodajemy. Żadnych nominacji do Oscarów, podejrzewam, że Night Shift, czyli chyba jego debiut reżyserski, ale byłbym, nie będę zdziwiony, jeśli faktycznie się pojawi. Dobra, ok, Night Shift mamy sześć procent i data premiery dwa tysiące piętnasty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Coś ty jeszcze zrobił w, tych, w tym czasie Ron Howard. E, może wystarczy nam Solo. Przejęte przez, przejęte od e, Lorda i Millera w trakcie, w trakcie produkcji. Amy Adams, data premiery dwa tysiące piętnasty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Może spróbujmy Arrival. E, żadnych nominacji do Oscara. Byłbym bardzo zdziwiony, jeśli dostała za American Hustle, ale o, jednak, jednak była jakaś nominacja do Oscara, bo do, te Zero Oscar Nominations nie do końca rozumiem. Zastanawiam się, czy to jest... Chyba rozumiem, że po prostu dla całego filmu. I Rotten on Rotten Tomatoes. Spróbujemy tutaj... Jaki jest jeszcze kiepski film, w którym Amy Adams wystąpiła? Może Irish... Dobra, to spróbujemy Irish Engagement, to się nazywa?
Hmm. Kurde, irlandzkie zaręczyny, nie? Coś takiego to się nazywa, to się tak nazywało. W jakich jeszcze pierdołach ty grałaś, Amy Adams? Może zrobimy... Hmm, zrobimy Batman v Superman. Czy to jest Rotten, czy, czy aż tak nie poszło? Nie, jest Rotten. I zero nominacji do Oscarów na razie nie wiem. Dobra, okej, Glenn Close. Dajmy sobie The Wife. Żadnych nominacji do Oscara z Glenn Close. Powiedziałem, że Guardiansi, ale pewnie dostali nominację za efekty. Albo charakteryzację, albo coś w tym stylu. Czy ja znam kiepskie filmy z Glenn Close? Rotten on Rotten Tomatoes. Może tu będzie mi łatwiej z tą... Spróbuję coś jeszcze wyciągnąć z tą Amy Adams. Hmm. Po prostu wylatuje, wylatuje mi tutaj z głowy, czy ona grała w Amsterdamie? Sprawdzimy. Aj, dobra. Poddaję, bo nie jestem, chyba nie przypomnę sobie, ale za sto, a, sto dwa Dalmatyńczyki, ok. Woman in the, in the Window, fair enough. I Disenchanted. sto jeden Dalmatyńczyków, ok. A rzadziej wskazywane? Lullaby on the Road. Mm, tu nawet już to jest napisane Hoodwinked i dziewięć żyć. Ok. Um, znowu trudne. E, relacja między, między braćmi, dziewiętnaście podpowiedzi i zgadujemy tytuł tego filmu. Relacja między, może nie między braćmi, a między rodzeństwem. The Dreamers. Dzieje się w San Francisco, Kalifornia. Spróbujmy Licorice. Licorice Pizza. No są wszystkie siostry Haim. E, o, <laughs> sztuki walki. E, best of the best. Nawet nie wkurzacie, że nie ma tego. Bohater. Mm, <laughs> Mortal Kombat. Nie wiem z jakiej, nie wiem z jakiej paki to miało być powiązane z San Francisco. Ok, Talent. Może Warrior? Przyjaźń. Karate Kid. <laughs> Nie, nie wiem, czy jest jakieś rodzeństwo. Ok, Cartoon. Czyli kreskówka. Big Hero sześć? Nie, nie, to coś zupełnie innego.
Okej, a jednak Big Hero sześć. Faktycznie, faktycznie tak było. Smutny film na samym początku, swoją drogą. I mamy Framed, czyli kadr z filmu podany i zgadujemy jego, jego tytuł. Czy to jest coś takiego gang- gangsterskiego? Ale to nie, pewnie nie będzie Legend, bo chyba nie dzieje się w U K, bo widzę, że jadą po prawym pasie. Ale nadal będę zgadywał <laughs> filmy, filmy, które dzieją się w Wielkiej Brytanii, bo nie przychodzi mi nic innego do głowy. Okej. Chciałem film Brother, ale nie ma go na liście. <clears throat> Widzę tutaj Willa Smitha. Okej, czyli to jest po prostu Focus. Taki heistowy film z Willem Smithem i Margot Robbie. Nie wiem, jak był przyjęty, ale mi się dosyć podobał. I tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok, czwartego lipca. Pięć najlepiej zarabiających wtedy filmów i zgadujemy ich tytuły. O, widzę, że wszystkie tak, nawet solidne wyniki, więc powinniśmy być w stanie po jakichś prostych podpowiedziach coś tam zgadnąć. Broniąc Ziemię od, od śmieci <laughs> z całego uniwersum. Zobaczmy, czy to jest Men in Black pierwszy, czy nie, mamy po prostu pierwszy. Barry Sonnenfeld, wow, pięćset osiemdziesiąt milionów, to nie dziwię się, że kontynuują e, i męczą ten cykl cały czas. pięćdziesiąt jeden milionów od Paramount Pictures reżyseruje John Woo. Czy to już jest Face Off? <laughs> Z dziewięćdziesiąty siódmy. Walt Disney, pięćdziesiąt milionów. Kto gra? Tate Donovan gra Herkulesa. To jest, to jest dziwne. Zawsze mi się wydawało, że to jest jeden z popularniejszych filmów Disneya, no ale jak się okazuje, no nie jest to na przykład Frozen. TriStar, sześćdziesiąt dziewięć milionów. Poproszę, jaki genre jest tego? Komedia, romans. Hmm. Cameron Diaz gra i Dermot Mulroney. While You Were Sleeping? Um, Runaway Bride. No wiem, że jest Julia Roberts, kurde, i teraz nie wiem, czy wymyślę to. Chodzi o znalezienie miłości twojego życia i zdecydowanie, co z nią zrobić. <laughs> My best friend. My best friend's wedding, tak wystarczy? Okej, to była jedna z tych dwóch podobnych w tym samym czasie. I nie wiedziałem, że Cameron Diaz w tym grała. Tego Dermota Mulroneya chyba pamiętałem bardziej. I teraz piąty film.
Siła teraz. Odwaga zawsze. Rodzina ponad wszystko. No nie jest to <laughs> nie, nie jest to Fast and Furious, ale kurczę, zarabia, zarabia trochę kasy. George Clooney. Chris, o wow, to jest tagline do Batman and Robin? sto dwadzieścia pięć milionów. No, wtedy, wtedy jeszcze, jeszcze grubsza <laughs> kasa. Śmiesznie się patrzy na niego. I mamy Cine to Nerdle, szesnaście podpowiedzi. I układamy z nich pięć tytułów filmowych. Trochę zatrzymałem się na moment, bo miałem tutaj, wydało mi się to trzecie w serii. Skojarzyło mi się, że już to może robiliśmy, ale chyba jednak nie. Jest Geena Davis, jest Long Kiss, to jest Long Kiss Goodnight. Shane'a Blacka. Tylko scenariusz, czy reżyser też? Renny Harlin. E, ok, Renny Harlin wyreżyserował, ale Shane West, Shane Black e, pisał scenariusz. Prosthetic Legs, Sofia Boutella będzie pasowało. Secret Service. I, i możemy sobie zrobić um, Kingsman. Już widziałem, że Las Vegas, Nicolas Cage. Um, good, uh, Leaving Las Vegas, nie? Leaving. Ale okej. Mia Goth, X X X i trzecie w serii. Powiedzmy, że to jest horror. A Jessica Biel, Magician i Nicolas Cage. Nie wiem, co to jest za film. Next. O wow, ale teraz zmyślili to. Dobrze. Mia Goth. Mm. X X X może, nie? Secret Service, Nicolas Cage, Long Kiss, Horror? A może Nicolas Cage i horror? Prosthetic? Nie wiem, o który film tutaj, o którym filmie teraz mówię. Long Legs. A, okej, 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 czyli zupełna, zupełna świeżynka dopiero w tym tygodniu. E, udam się na nią do kina, żeby zobaczyć. Recenzje są dosyć zachęcające, chociaż nie wszystkim podoba się tak samo mocno. szesnaście tytułów filmowych i pięć motywów, które musimy znaleźć, które łączą po cztery z tych filmów. Dick Tracy, Garfield, Dennis the Menace i Addams Family. Wszystkie będą na podstawie, na podstawie mm, kreskówek czy komiksów, czy coś takiego. Transformersi, Lego, G I Joe na podstawie zabawek.
Incredibles, Onward i Finding Nemo to jest wszystko um, od um, Pixara. E, ostatnie są na podstawie gier. A, no przecież Barbie jest na podstawie, na podstawie zabawki, oczywiście. I teraz e, chcę ułożyć to tak, żeby Chris Pratt grał główną rolę. Cyk, nie ma problemu. I teraz tak, e, klikamy zdjęcie, jak wyglądała ta osoba. Aha, musimy, do, dostaniemy zdjęcie, kiedy ta osoba wyglądała młodziej i czy możemy kliknąć na starszą wersję tej osoby, ale widzę, że zdjęcie mi się nie załadowało. Jeszcze raz. Wróciłem i tym razem mamy, to jest Ryan Gosling młody i teraz szukamy starszego Ryana Goslinga, jeśli dobrze rozumiem. To będzie, bo to jest z notebooka, tak, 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 więc to będziesz ty, gościu. Big Fish to jest? Jak byłeś starszy, to wyglądałeś jak? Podejrzewam, że ty. Ale dobrze, zobaczmy dalej. <laughs> Jest Geena Davis. Nie wiem, czy pokazywali ją, jak była starsza. To będzie, no jak czarno-białe, to będzie albo tu, albo tu, wiadomo. Robert De Niro był, e, przecież potem był Vito Corleone za młodu. E, Martin Freeman grał Bilbo, a później, a w Władcy Pierścieni był grany przez Iana Holma. No tu podejrzewam, że, <laughs> że ta sytuacja jest jasna. Fassbender został zastąpiony, znaczy Fassbender był młodym Magneto, a McKellen starszym. Jakaś piosenkarka, to wygląda jak coś typu Barbra Streisand. Ty jesteś Johnem Connorem, który był grany przez Christiana Bale'a. <laughs> Josh Brolin grał młodego, nazwijmy to w cudzysłowie, agenta K, którym był później Tommy Lee Jones. Ten ma saneczki, czyli Charles Foster Kane. Kate Winslet grająca panią i później była ta starsza. Młody Indiana Jones, Sean Patrick Flanery? Nie, River Phoenix, przepraszam, River Phoenix. Ten człowiek, nie wiem. Dobra, i teraz przechodzimy. Dobra, to kto grał? Kto grał Jumanjiego? To najpierw przede wszystkim zaznaczymy tu. A Jumanjiego grał... Ty? To ty. Big Fish pod... wydaje mi się, że jest tutaj. Geena Davis jest tutaj. No i został nam tylko Tom Hanks, który był grany w ten sposób. No, dawno, dawno to widziałem film Big, więc też nie do końca byłem w stanie to potwierdzić. Ale dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka rozwiązywania quizów i zapraszam jutro na następny. Pa!